No więc puściliśmy drona, żeby szukał tych grzybów, ale niestety, jak widać, bardzo wolno kręcą mu się śmigła. Tak, tak, panie oficerze, no ale jak tam generalnie, no o. To znaczy, yy, znaleźliście w końcu coś w tym lesie, coś fajnego na zupkę, czy tak średnio? Yy, znaczy, no tak serio to, to średnio chyba w sumie, no bo no jak pan widzi, mamy kiepskie samochody, musimy to wszystko targać w pudłach, chłopaki wchodzą generalnie ile wlezie cały czas. Nawet zaczęli straszyć już dzikich strzelbami. Tak, dokładnie, tak jak widzimy, sytuacja nie jest prosta. E, pada śnieg, e, nawet kopara nie dała rady odkopać dzisiaj grzybów, a za to odkopała całą masę piachu. E, niestety nic to nie pomogło, grzybów dalej, proszę państwa, nie ma i nie będzie prawdopodobnie zbyt szybko. Także kończąc tą przydługą gadkę, dziękuję Państwu i przekazuję głos do studia. A, dzień dobry, Rafałku, dziękuję Ci bardzo za tą bohaterską, bohaterską naprawdę relację z frontu. Wszyscy wiemy, że jest to wina oczywiście Donalda Putina, który specjalnie wytruł wszystkie grzyby w lesie, spuszczając na nie tą białą paćkę. Dziękuję Państwu. Pamiętajcie o tym. Głosujcie zawsze na Konfederację. Dokładnie, tutaj właśnie nadaję spod y, y, samej y, y, siedziby, siedziby Konfederacji. Jak widać, postawili sobie całkiem niezłą chałupkę e, ze złotym dachem i fajnym pomnikiem. E, bardzo fajne, naprawdę, e, mimo że nie ma śniegu. E, babki chodzą po lodzie, jak widać, bez łyżew, całkiem nieźle im idzie. E, flaga sobie powiewa. Jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, naprawdę. W życiu nie żyło mi się fajniej niż tutaj przed tą siedzibą. Jak widzicie, wszyscy walą do Konfederacji, żeby im podziękować za to, jak fajnie się nam żyje tutaj w Warszawie.